Akurat tutaj zauważyłem księżyc, bo tam akurat był jeszcze. Tutaj dopiero zaszedł i będzie zachodził. Więc lepiej to uwiecznić, ale przynajmniej będę pamiętać, bo widziałem na własne oczy. Ale i tak warto księżyc zobaczyć, bo taka sytuacja może długo się nie powtórzyć. A ja go wczoraj dopiero widziałem. Pierwszy raz od kilku dni. Pokażę wam, jak go widziałem akurat. No w sumie. Dobra. Tutaj go widzieliśmy, nie? No, przeniósł się za blok. Dobra. O. Dobra, nieważne, czekaj. O. No nic. No mogłem go nagrać tam, jak jeszcze był, ale teraz tutaj jest, więc to się chyba nie opłaca. O, akurat są odbicia księżyca standardowo. Bo czemu nie? Kto mu zabroni? Chyba nie ma sensu robić zdjęć, bo i tak będzie zachodzić. Ale przynajmniej uwieczniam to za pomocą nagrania, no nie? Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć jak coś. Pa, pa.